Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w GTA 5 Online. Pod poprzednim odcinkiem było masę, masę łapek w górę, a tak więc stwierdziłem, że chcecie zobaczyć ten kolejny odcinek, który pokaże wam modyfikację vana. Może ten van tutaj, którego widzicie, nie wygląda jakoś specjalnie, ba, w życiu bym go nawet pewnie nie kupił, gdyby nie było możliwości go stuningowania naprawdę w rewelacyjny sposób. Jednego vana już przerabiałem na streamach, ale tak jak mówię, na streamie było około 3000 osób, tak więc no zdecydowanie mniej niż na odcinek obejrzy. A tak więc pojedziemy i stuningujemy sobie na YouTube'a właśnie vana, który wygląda naprawdę słabo. Kurczę, ja bym go w życiu nie kupił. Kosztuje też, zaraz wam pokażę w ogóle, jak ten van wygląda w sklepie. Odpalimy sobie apkę na szybko i wam zaraz to zaprezentuję. No i sobie go przerobimy, ponieważ akurat w przypadku vana... No co za... No wiem, jestem troszeczkę idiotą, bo wjechałem ci w drogę, ale kurczę, skoro już zatrzymałem się, to mogłaś mnie <laughs> ominąć albo na policję dzwonić, żeby kurczę, żeby mandat dostał za to. Ale dobra, wejdźmy sobie w apkę i pokażę wam w ogóle, jak ten van wygląda. Tak wygląda, taka jest możliwość stuningowania go po różnych przeróbkach, a jeśli chodzi o sklep, to prezentuje się on tak. Tutaj jest, kosztuje 32 tysiące dolarów, więc niespecjalnie dużo. Jeśli mówię, będzie sporo łapek w górę pod tym filmikiem, postaram się wszystkie auta przerobić. Wiele osób pisało mi: Yoji, tuninguj te auta, tuninguj, bo ja nie mam kasy już. No jedno stuningowałem, wydałem półtorej miliona i nie mam na to kasy, więc fajnie sobie chociaż gdzieś obejrzeć. To postaram się. Trochę tu mam kasy, trochę mam na Xboxie One kasy i mam troszeczkę kasy jeszcze na PC-cie, a jak zabraknie, to zawsze mogę coś sprzedać, mogę też pobawić jakieś napady na streamach i kasę zdobyć. Dobra, naprawiamy autko i teraz tak, tak ono się prezentuje, zwróćcie uwagę, nic specjalnego, a jeśli chodzi o vana, są takie możliwości przeróbki, że to jest się w głowie nie mieści, chyba najlepsze modyfikacje są właśnie do vana, ale do tego zaraz sobie przejdziemy. Tak więc dobra, wydajemy na małe zmiany, które będą, po których wprowadzeniu będziemy mogli naprawdę wiele, wiele tej rzeczy sobie pomodyfikować, tak więc dobra. Van obniżony, no już fajnie wygląda, nie? Już troszeczkę lepiej się prezentuje. Już na takiej lekkiej glebie jest, lepsze koła, ale to nie wszystko. Tych hamulce w to nie będę inwestował, bo to nie ma w ogóle sensu. I teraz tak, możemy sobie zasłonić okno. Zasłonimy, bo w bagażniku będziemy mieć mnóstwo głośników, więc to nawet fajnie będzie się prezentowało. Chociaż czekajcie, chociaż nie, dobra. Nie, nie będziemy tego, albo zamontujemy, najwyżej potem bym to wyłączył, jak nie zapomnę. I teraz tak, silnik. Tutaj niestety już nie możemy sobie takiego silnika zamontować, żeby wystawał poza maskę. Ale też mam kilka fajnych rzeczy, które tutaj możecie sobie zauważyć. Zmiany podobne, nie? Weźmiemy może ten
Engines in.
chromowy.
You like that.
Okej.
Wydech. Podwójny. Dobra, tych materiałów tutaj nie będziemy wybuchowych montowali. Możemy też zmienić sobie, zmodyfikować grill. Chyba najbardziej podoba mi się ten grill na całości. Nawet który tutaj przysłania nam te światła. Już pewnie nas dostał mandat. Ale tak chyba się prezentuje najlepiej.
Don't she look pretty?
Klaksony. Tutaj ktoś mnie pytał, czemu nie puściłem tego klaksona, jak nagrywałem materiał. Puściłem przecież. Muzyczny. Czekajcie, to nie był muzyczny, to był chyba standardowy. Nie, to był chyba tutaj, o. Puszczam wam jeszcze raz. Przecież puszczałem wam to w poprzednim odcinku, słyszeliście to. Nie dość, że wam to puszczałem tutaj w środku, to jeszcze gdzieś na zewnątrz wam go podsłuchiwałem, ale jeszcze dzisiaj o nim sobie wspomnimy, bo będziemy musieli pojechać na plażę, jak sobie go całego przerobię i tam zrobimy jakąś imprezę lepszą. No i tu mamy, zobaczcie, tu mamy tą całą hydraulikę do zamontowania i to się fajnie prezentuje naprawdę w bagażniku. Szkoda, że tej klapy jeszcze nie można jakoś bardziej tutaj podnieść, albo szkoda, że nie jest otwierana w bok, bo byłoby tutaj wszystko lepiej widoczne. I szkoda, że jakichś neonów nie możemy montować w bagażniku. Ale co do neonów, chyba głośniki będą miały taką jakby obwódkę neonową, tak więc troszeczkę nam też ten bagażnik oświetlą. Dobra, bierzemy oczywiście poczwórne pompy, najdroższe.
Don't now.
No i teraz wnętrze. Dobra, wykończenia. Projekty wykończenia. Zobaczcie, tutaj już się nam pojawiają jakieś głośniki. Oj, to jest genialne, zwróćcie uwagę, jaki mamy, tutaj mamy normalne stacje, takie standardowe radio, nie? Gdzieś tam na kasety, nie, to już, nie, i na kasety widzę jest i na płyty. A tutaj już mamy z wyświetlaczem, zdecydowanie lepiej się to prezentuje. Tu widzę, że głośnik mamy. Tam gdzieś potem pewnie też pod spodem też jakiś głośnik jest, więc tutaj naprawdę to już jest fajna sprawa. Wielkie naprawdę radio z wyświetlaczem. Fajnie jakbyśmy jakieś sobie filmy mogli pooglądać tutaj, bo taki wyświetlacz wielki, że można by było sobie coś tam porobić. I teraz kolor wykończenia. Ja pamiętam, że brałem sobie, jak nagrywałem streama i ogrywałem streama, biały kolor, a teraz może sobie to zmienimy. Chociaż dużego wyboru nie mamy. A nie, bo najpierw wybieramy kolor, a dopiero potem wybieramy jakby wnętrze. W sumie nie wiem, chyba to białe się prezentowało najlepiej. Albo ewentualnie coś takiego, ale wiecie, to nie jest takie charakterystyczne, nie? Takie brązowe, takie chociaż może jakąś jasną skórę byśmy zamontowali, jeśli taka będzie w ogóle. Nie, to takie jest... Nie, powiem wam, że jakoś mi się to nie widzi. Biały chyba był najlepszy, nie wiem jaki to dokładnie był, albo wiecie co, weźmiemy sobie może tutaj skórzany brąz. Chyba najlepiej się prezentuje. Tak luksusowo dosyć. I teraz tak, zdobienia. Tu mamy figurkę.
O, może tą teraz tymczasem zamontujemy sobie. Wcześniej była inna, więc teraz tą. I tutaj jeśli chodzi o wskaźniki, to też czego za bardzo nie widać, nie? Zwróćcie uwagę, mało co widać, ręce zasłaniają, kierownica troszeczkę zasłania. To się tak jakoś uwagi specjalnie nie zwraca. Więc może damy białe, o takie. Drzwi, o właśnie, teraz co jest ważne. Zobaczcie, możemy sobie tu montować dwa głośniki, trzy i coraz większą ilość, nie? I to jest najlepsze, że zobaczcie, jak to genialnie się prezentuje, albo to, nie? Chociaż tutaj mi się bardziej podoba, są tak bardziej podpasowane pod kolor, nie? Tutaj wnętrza auta, tutaj mamy białe, nie bardzo pasują. Co ciekawe, na streamie jak mi odpadły te drzwi, <laughs> to głośniki zniknęły. To był niezły motyw, ale dobra, to chyba najbardziej. Zrobimy taki właśnie może brązowy, taki bardziej Srebro, to już wszystko tam tutaj widać. Zobacz, ta babeczka jest fajna na tym samochodzie.
Okej, i teraz tak. Dym weźmiemy sobie żółty. Zaraz sobie też neony zmienimy na żółte. Projekty opon. I teraz tak, kolor. No nie wygląda to jakoś ciekawie, specjalnie ciekawie, ale dobra. Już nie będę, może jakoś jeszcze coś wybiorę tutaj, zobaczę. Żółty. A, to nawet pasuje, nawet nie jest źle. Chociaż ogólnie nie podoba mi się, jak są felgi takiego samego koloru jak auto, bo tak troszeczkę się robi taki, wiecie, Taka lipa troszeczkę. Zobaczcie, jak to auto wygląda. Ile ono ma głośników wmontowane, to jest w ogóle niewyobrażalne. Z tyłu głośniki. Z tyłu tutaj totalnie już. Mówię tutaj o to mi chodziło, <laughs> jeśli mówimy o tyle. Tutaj mamy głośniki, tutaj na drzwiach. To naprawdę jak będzie kozacko wyglądało. I teraz tak, tutaj mamy wszystko. Teraz chciałbym jeszcze, tak, gdzie to było? Wnętrze, kolor świateł. Nie, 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 to nie było tutaj, to były tutaj. Zestawy neonowe i weźmiemy sobie żółte. Fajnie by było, gdyby udało mi się teraz odpalić w nocy. Pokazać wam to auto w nocy. Skrzynia biegów, bagażnik, turbo, koła, szyby. Szyb nie będę przyciemniał, wiecie z jakiego powodu, tak? Nikt nie będzie wtedy widział, jaką fajną mamy furę. Więc to by było chyba wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje. No nie wygląda to może jakoś nie wiadomo jak epicko, ale to ma być taka, wiecie, taka, <laughs> jakby to powiedzieć, szafa grająca. Ma to auto dojechać na miejsce, ma się roztworzyć z każdej możliwej strony i ma dawać naprawdę fajną muzykę na całą okolicę. A pojedziemy sobie pewnie na plażę, tak więc dobra, to by było tyle. Za chwilkę się widzimy na plaży. Dobra, słuchajcie, jestem już z wami ponownie. Jak widzicie, dojeżdżam pomału na plażę. Gdzieś tutaj się zaraz zatrzymiemy. Z jakiegoś fajnego miejsca dojedziemy. I ludzie będą mogli się tutaj troszeczkę pobawić z nami. Chociaż kurde, akurat przyjechałem o takiej godzinie, że nikogo nie ma na plaży. A nie, są, dobra. Mam nadzieję, że się mnie tutaj nie wystraszą.
That car makes me moist.
To leci z mojego radia, czy to leci gdzieś tam u nich? Dobra, ja zanim się pobawię tutaj z zawieszeniem hydraulicznym, to im postaram się otworzyć całe auto. Zobaczę, czy w ogóle jakoś zareagują, nie? Czy coś tutaj będą...
I've been trying to get some R&R, man. Been so fucking.
Nie, to nie jest moja muzyka, bez dwóch zdań.
I drove up to Pacific Bluffs last week to catch some waves. Insane.
Health, beauty is.
Traffic.
Right. What can you
You're kidding me.
Tak jakby w ogóle nie słyszeli tej muzyki, a to jest tak głośno <laughs> dzięki temu autu.
Czekajcie, sobie jeszcze też odpalę je tutaj z zewnątrz. Szukają, kurde, jakichś głupot, jakiegoś popu. Ja tutaj przyjeżdżam z fajną, kurczę, muzyczką, fajną furką. Zobaczcie, ile tu jest głośników zamontowanych. To się w głowie nie mieści. Nie, ja muszę tutaj odpalić jakąś muzyczkę, żeby też coś w tle leciało. Mam nadzieję, że YouTube się tutaj nie dowali mi, nie usunie filmu za to, że tutaj... O, tutaj to jest.
Miller jersey homies.
No dobra, w końcu znalazłem jakąś fajną muzyczkę.
Got a couple homies out there.
I kurde, dziwię się, że ludzie w ogóle nie reagują. Zwróćcie uwagę, ile tu jest głośników, jak to jest moc.
Ain't my thing, I just fill my with all this information. Bitch, my dick is waiting.
Ale zaraz ich postaram się tutaj rozruszać, jak <laughs> załączę tutaj zawieszenie hydrauliczne, to będą reakcje.
Hating whilst I'm saying that this Keanu Reeves, so if they leave, then I get replacements.
Ale zobaczcie, ile tego tutaj jest napakowane.
Me, I'm shaded out in Vegas in the latest shit. Only 20 funny, I've been killing shit since 86. Came through easily, and I'm living so great. Pop Molly back in 09, all y'all bitches is late.
Kurde, jak ja mam takie, że auto zaszło w rzeczywistości, które by podjechało na plażę, to by naprawdę chyba nic innego nie było w stanie mnie tutaj od niego odciągnąć.
Beat up by Chuck E.
Zobaczcie tutaj, ile tego jest.
Back bitch.
I'm Chuck Inglish, that's my name. Point fingers, I do my thing. Shooters, scooters, cruisers, get it, give it to you.
Teraz tak, wejdę do auta.
Slanging, changing, swinging, swinging, something cleaning. Y'all don't see it, think I'm tweaking, bruh. For them features, bruh. Fuck around with me and blow your real cuz.
Ciężko je oderwać.
This ain't your game, my G. Everything that you see is probably styled by me. I'm rocking OGs with the Nike Air, slightly rare. Fuck the OZs of the Jack Herer Silvers. Listen here, we out of there.
Jest ciężkie bez dwóch zdań, ale i tak się odrywa.
With the dishes like Stockton here. Swish. I gotta shoot my shot in here. Focus on the prize. That's why I squint my eyes for real. See it. People's
Kurde, genialnie to wygląda. Wow! <laughs> Drzwi mi odpadły. A chciałem powiedzieć, że aż cieszę się, że nic nie odpadło. I zwróćcie uwagę, odpadły drzwi i głośniki nagle zniknęły, nie?
Beat up by Chuck E. Back bitch.
And she ain't never leaving me. Came through.
Absolute Easy E.
That mean Mac is Ice Cube. Got lean on top of these ice cubes.
Beat up by Chuck E.
Get the show, hit the dough.
Back bitch.
And she ain't never leaving me.
Da, zobaczcie, jak tutaj wysoko skacze. Zaraz znowu coś odpadnie. Ale niestety ludzie nie zwracają w ogóle na mnie uwagi. Kurde, miliony wydałem na auto, a oni w ogóle się tutaj... Ci zniknęli nagle.
No trudno, mam nadzieję, że wam się chociaż spodoba. <laughs> Że nie przyjdziecie obok tego obojętnie, zostawicie łapkę w górę. Okej, miałem wam jeszcze tutaj puścić, wjechałem sobie w ogóle na molo, chciałem zobaczyć, czy tutaj gdzieś ludzie zareagują. Miałem puścić tutaj klakson wam jeszcze, więc puszczę go wam w całości. Fajnie, że tutaj już noc pomału się zbliża, wszystko jest zdecydowanie lepiej widoczne, między innymi neony, te głośniki. Więc puszczam wam teraz ten klakson, o którego mnie prosiliście. No jak widzicie, autko totalnie się zmieniło. Możemy sobie je podnieść, możemy nim sobie tutaj skakać. Pytaliście się mnie, jak tutaj wykonywać takie duże skoki. Trzeba po prostu uderzyć w analoga i go tak jakby szarpnąć ku górze, ewentualnie ku dołowi. To jest kwestia wprawy. O, koleś się zaciekawił, zobaczcie. Zaraz <laughs> wykonamy skok większy niż on. Patrzcie, koleś patrzy normalnie. Może mu otworę ten, czekajcie. Aj, wystraszył się, szkoda. Chciałem mu tutaj otworzyć, pokazać mu. Dobra, tak więc tak wygląda całe autko w nocy. Ale troszeczkę przypomina <laughs> te auto kosmiczne, które gdzieś tam widzieliśmy, wykonując te misje poboczne w GTA. Też <laughs> było tyle neonów w tym aucie, że wygląda jak auto kosmiczne, ale bez dwóch zdań jest to furka, no nie do poznania. Jeśli sobie porównajcie tą furkę, którą wam pokazałem na samym początku, a zobaczcie, jak teraz to auto wygląda odmienione, no to jest na pewno zdecydowanie różnica. Jeśli chodzi o ilość głośników, to praktycznie zamontowałem maksymalną ilość, nie? A więc pod tym względem tutaj wszystko możliwie najlepsze wam pokazywałem w tym aucie. No mówię, kwestia gustu to jest kolorystyka auta, czy też zdobienie go, tak? A cała reszta tutaj pokazywałem wam wszystko co najlepsze, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcielibyście zobaczyć jakieś inne jeszcze furki, ewentualnie chcielibyście, żebym nagrał ze swoimi znajomymi jakiś zlot takich aut, gdzieś nagrał jakiś odcinek, jak tańczymy w tych autach, podłożyłbym jakąś fajną muzykę pod to, to zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, a postaram się takie materiały dla was nagrać. Tak więc to by było tyle, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, cześć!